No, siema, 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 pozdrowienia z podziemia, to oczywiście Ziutkowy Karzeł. A co tu jest? Evil Nun! Nie przyszło mi zagrać na ekstremalnym. Jest ode mnie szybsza, to super. Dzisiaj zagramy sobie na łatwym. O! Przepraszam, mam komputer włączony. Ale mniejsza z tym. Dzisiaj gramy sobie w Evil Nun. Zagrajmy na normalu, bo czemu nie? Albo wiecie co, nawet na trudnym. I dzisiaj pobawimy się bardziej z zakonnicą. Pobawimy się mianowicie itemami, które mamy. Zła zakonnica. Bronie. Złoty krzyż pokazuje nam, że mamy więcej ten. Mamy więcej monet. Głowa. O, czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Coś chciałem powiedzieć. A gdzie jest ten pies? Nie wiem, ale mamy wszystkie możliwe ulepszenia. Zła zakonnica, zabierzmy sobie to. Nie wiem, jak wygląda mój skin. Gra dla tabeli wyników. Czemu nie? Albo nie, nie będziemy speedrunowali, więc no. Nie wiem, czemu mam takie dziwne klateczki i czemu mi reklama wyskoczyła. Pomijamy wprowadzenie. I let's go. Lecimy. Dzień pierwszy. Czekania, aż w końcu dostanę easter egga od Kepleriansów. <laughs> Kiedy Kepleriansi zobaczą mój film? Please. Dobra. Mamy nasze itemy. Mamy obrazek, super, wszystko fajnie. Mogę to podnieść? Nie.
Nie wiem, ile mamy monet w szkole. Ale zrzućmy to sobie. Poczekamy na nią. Rozmiar joysticka, obracanie się kamery. Poszukajmy kabelka standardowo. Tylko gdzie jest kabelek? Albo... No to powinno usłyszeć. Mamy nasz mały kabel. Mamy także łom, wiecie co. Sobie tam łom. Może. O, ej, ej. Niby jest szybsza. Niby jest szybka, a jest wolna. Nie będę jeszcze jej niszczył. Używaj tego. Idzie, idzie, idzie. Mamy to to. Może usłyszała. Ale my musimy zgarnąć miotłę. Mamy Graal. Pytanie, czy ja wszystkie misje z Graalem zrobiłem. I czy ona to usłyszała? Myślę, już. Oczywiście to będzie sobie zlatywało, ale...
I co teraz? Pa! Niech to nie ma miejsca. Łatwo. Chodźmy tu, zanieśmy nasz gral. A. No to co, wsadźmy. Znaczy nie wsadźmy, tylko postawmy. A, nie się postawię na środku tej poduszki. Tylko postawię na środku. Nie da się, to jest zepsute. Gdzie moja maska? Gdzie tu? Wal się. Nie wejdziesz tutaj. Czekajmy jeszcze chwilę. Teraz. <laughs> Haha, i co teraz? Z tego co wiem, to mogę ją tu odłożyć i ją naładować drugi raz. Teraz maska jest naładowana. Myślałem, że do mnie dzwonią znowu. Oczywiście teleportacja. Jesteśmy w tym miejscu. Gdzie jest nasza dziewczynka? Mama! Chodź, przyjaciółko.
Ona nas nie zobaczy wcale. Gwarantuję ci to. Mówiłem. Jaki to kod? Teraz jesteś wyżej. 0667. Czy ona tu przyjdzie? Here we go. Czy najpierw? Niech ona wie, że my tu jesteśmy. Nie pamiętam tych ucieczek w Evil Nun wcale. Pamiętam, że była miotła po coś. Jezu, obracanie się muszę zwiększyć. Now. Czy tylko trika. Problem jest taki, że nie wiem, gdzie ona jest. Co teraz? Czy ja mogę się telepierdnąć tutaj, na ten kosz? Ja tracę baterię, włączając to. O!
Okej. Może najpierw postarajmy się to przejść. Zatem co my musimy znaleźć? Bierzmy miotacz ognia, on będzie mega fajny. Jestem Ziutkowy Karzeł i mam zamiar być dobry. Muszę być grzeczny. Gdzie jest moja ulubiona rzecz? Wal się. Nie dogonisz mnie. Nie, nie wezmę tej maski. Nie wezmę. Chodź tu. Może szukajmy tej szafki. No i miotłę. Miotła była potrzebna do tego. Musimy stanę na krześle. Obok tego obrazka z fakerem. A on się gdzieś zgubił. Come on. Nie tym razem. Mordo.
Osiągnięcie odblokowane! I naprawdę? Mamy na nowo achievement muszę zrobić? To słabo trochę. Kontynuuj. Powrót do menu. Jakie to głośne! O. Dobra. To teraz spróbujmy na normalu, ale najpierw pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, o ile mi się gra załaduje, sklep. Wyłączamy wszelkie dane mobilne i w ogóle wszystko. Buława z czaszkami. Zła zakonnica pozostawia za sobą ślad, więc nie straci się z oczu. A, to nie. Mniejszy zasięg. Spowalnia ją. Ciężki miecz nie może kucać. Spróbujmy to. Albo że jest wolniejsza. I spróbujmy na Extreme Graj dla tabeli wyników. Ba, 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 ba. Dobra. Na serio. Czemu mi się znowu reklama włączyła? To, że to spowalnia, to bardzo dobrze dla mnie. Jestem się tylko każą i mam zamiar być dobry. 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 Wiecie co? Ona to zaraz przyjdzie. Powinna. Come on! A nie, bo ona jest spowolniona. To spróbujmy jeszcze raz. Weźmy miotacz ognia. Sushi. Candy Crush. Dobra. Graj dla tabeli wyników. Bo czemu nie? Bierzemy miotacz ognia i zapieprzamy! Pierwsza ważna rzecz to jest to, w jakiej szafce się zrespi miotła. Mam nadzieję, że w jakimś niefajnym miejscu, bo chciałbym miotłę na sam start. Zatem Dobra, chodź tu, bambiku mój. O! Wal się! Super! Super! Dobra, nie wydawajmy tych dźwięków. Minuta to nie jest coś strasznego, prawda? Ty! Obsrana! Ona spowolniona jest. O ile? Nie wierzę w to. Kobieto, lecz się! Okej, nie trafię w kłódkę. Jest! Nie możesz się ukryć! O! To dodatkowy do achievementu. Ale i tak słabo. Aż musiałbym spojrzeć, jaki był mój inny czas na Extreme. Ale dobra! Zdobyłem monetki, jest super, przyszedłem na Extreme, bez ukrywania się, jest super!
Czas zagrać w sen. Graj! Let's go! Dream! Zbierz wszystkie litery. Wszystko otworzone. Wszystko dozwolone. Zacznijmy ze zbieraniem literek tutaj. Czy są jakieś? Mam nadzieję, że w labiryncie mi się nie trafią jakieś. My. Pierw przeszukamy całą górę. D. A. Nie no, muszę sprawdzić te kible. Czy nie ma gdzieś tego napisu? Czy jeszcze R. Mam na to... Mam 1,5 minuty na to. Nie jest tak źle. Łatwo. Essa. To za szybko coś. Ale zdobyliśmy 250 monet. To wiecie co, zagrajmy jeszcze na łatwym. Graj dla tabeli wyników. Robimy speedrun. Użyjemy naszego miotacza ognia. I zapieprzamy! Za przeproszeniem. Dobrze, czas nie wystartował, kiedy się pisze. Wtedy. Ciekawe, czy ktoś to przejdzie w nie wiem, parę sekund. Tak szczerze. Bez kiedy się na początku zawsze modli.
Czemu czas leci na tą cutscenkę? To wnerwia mega. Najlepiej będzie skakając. Według mnie najszybciej. Ją wyminąłem! Na farcie ją wyminąłem. Nie no, tu już był lepszy speedrun, tak szczerze przyznajcie. W ogóle chcielibyście, żebym zagrał najstarszą wersję Evil Nun? Dajcie znać! A ja was żegnam. Siema!